No właśnie, to jest coś takiego, co powoduje, że możemy się cieszyć tanią energią, tak? Drewno, które tu widzieliście. Kilowatogodzina z takiego drewna to jest 7 groszy za 200 zł, za 400 to jest 15 i chcę wam pokazać, że 7 kg drewna potrafi naładować bufor 400 litrów w godzinę. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? To wyobraźcie sobie teraz większy kocioł, większy bufor. Za jakie pieniądze można uzyskać energię. Zapraszam. 7 kg drzewa, 10:32, 47 na dole, 77 na górze, no. 10:45, 61, 74, no. 11:03, 75 i 76. I 11:20, 80. Ha!
I tu jeszcze dobijał, tak?
Dobijał. Bzik wróć. 84, 11:26, godzina. Proszę bardzo. 7 kg drzewa, 10:30.